Witam. Yy, dzisiaj kolejna recenzja noża z Biedronki. Yy, jest to ostatni nóż z Biedronki, który posiadam. Będzie jeszcze recenzja yy, przybornika yy, z Lidla, a potem już polecam te firmówki. Więc tak, yy, nóż jest to nóż Rescue. Tak wy- wygląda. Ma taką, taki futerał, jak każdy biedronkowiec. No i to jest badziewie takie. I nóż. Nóż jest bardzo fajny, ciężki. Ma bardzo dobrą stal, nie rysuje się. W przeciwieństwie do tego, co wcześniej pokazywałem, tego mojego E D C foldera. Tego. Jest jakiś taki po prostu masywniejszy i taki, taki bardziej do, lepszy, le, ma lepsze wykonanie. O. I jest dużo w, w tym porównaniu do tego jest dużo niedociągnięć. Na przykład popatrzcie, tutaj ten ma ząbki, a ten nie. I tylko chyba tyle. Dobra, odłóżmy tego. Yy, yy, tutaj lekko opadający grzbiet widzimy, fałszywka i szlif półpełny. Yy, bardzo tutaj ostro zakończony czubek. Yy, stal czterysta dwadzieścia, jak w każdym z Biedronki nożu. Yy, z obydwu stron jest ten do zamykania taki, takie, no ten kołek do zamykania, o, kołek. Nóż jest bardzo dobrze magnetyzowany tutaj na dole, bardzo się fajnie domyka. O. Nóż jest yy, ratowniczy, więc ma wybieg do szyb. Posiada również przecinek do pasów. Jest wzmacniany yy, metalowymi płytkami, yy, przez co jest dosyć ciężki. Klips jest bardzo dobrze, bardzo dobrze sprężynuje, nie łamie się ani nic. Jest po prostu idealny.
Yy, tak jak mówiłem, jest tutaj zapakowane tutaj to. I bardzo się nie, nie wbija się za bardzo i jest bardzo, po prostu bardzo taki fajny, bardzo taki, bardzo wiecie, tak bardzo. No i chyba tyle. O, yy, nóż jest dostępny tylko w tym kolorze, w tej wersji. Jest jeszcze jedna wersja Rescue, ale nie posiada przecinaka do pasów. Yy, I ma wszystko to, co ten nóż, tylko jest niebieski i trochę, trochę mniejszy. Ma krótsze ostrze. A, i jeszcze co zapomniałem powiedzieć. Przecinek do pasów w tym nożu jest po prostu yy, szajski. Nie przetniemy tym nic, choćbyśmy bardzo chcieli, nawet yy, żyłki wędkarskiej. W ogóle nic. A, nóż ma tu takie wcięcie, co ułatwia dosyć yy, trzymanie się palca tutaj. Fajnie rozwiązane. No i to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć.